Siema. Dzisiaj wam chciałem pokazać śmieszny zakup, który zrobiłem. Czasami potrzebuję coś wysyłać w kopertach bąbelkowych, więc postanowiłem zakupić bąbelki bąbelkowe AliExpress. No te polskie są dosyć drogie i tak dalej, i tylko chciałem się wam pożalić, powiedzmy tak. No. Folia bąbelkowa, no nie jest to grube. 4 warstwy bąbelek tu niby jest. Także w środku, no patrzcie, są takie bąbelki, że jak naciśnie się na to palcem, całe powietrze uchodzi. Naprawdę nie da się pstryknąć tymi bąbelkami. O. No, większość jest nieużywalna. No, o, ale oprócz folii bąbelkowej, której w sumie mam trochę za dużo i tak. Więc oprócz tej folii bąbelkowej, której mam całkiem sporo, nie wydaje się to takie złe, no. Te trzymanie z boku wygląda dosyć solidnie. Taśma klejąca, no. No, nadzwyczaj dobrze, ale i tak będę zaklejać to taśmą klejącą. No cóż, no, najlepszy, ambitniejszy zakup świata to nie jest. I jeszcze jakieś ułożenie do... Może takie. No.